Gdy wybuchają konflikty o globalnym znaczeniu, jak ostatnie zaostrzenie sytuacji na Bliskim Wschodzie, staje się jasne, kto dziś decyduje o losach świata, a kto znika z geopolitycznej mapy wpływów. Jeszcze dekadę temu, podpisując w Wiedniu porozumienie dotyczące kontroli irańskiego programu rozwoju broni nuklearnej, Unia Europejska odgrywała rolę gwaranta międzynarodowego bezpieczeństwa. Francja, Niemcy i Wielka Brytania były jednym z filarów tej umowy. Te same państwa są dziś co najwyżej biernymi komentatorami wydarzeń, które rozgrywają się między Izraelem a Iranem. Natomiast działać próbuje Rosja. To Moskwa zaproponowała mediację, a prezydent Putin przedstawił konkretne oferty dialogu zarówno Teheranowi, jak i Tel Awiwowi. Co więcej, Donald Trump nie wykluczył poparcia dla roli Rosji jako potencjalnego pośrednika. Oburzyło to Macrona, który stwierdził, że Putin nie może być mediatorem w konflikcie między Izraelem a Iranem, ponieważ Rosja jest zaangażowana w konflikt o wysokiej intensywności na Ukrainie. Powstaje jednak pytanie, czy wojna na Ukrainie nie stała się konfliktem regionalnym i służy Europie jako pretekst, by usprawiedliwić własną bezsilność i geopolityczny upadek, bo jej głos już się nie liczy ani w Teheranie, ani w Jerozolimie, ani w Moskwie czy w Waszyngtonie. Europa, niegdyś zamożna i pewna siebie, była w stanie działać na rzecz pokoju wspólnie z Rosją. Dziś, gdy trzeba tłumić globalny konflikt, jest zatopiona w rusofobii, uzależniona od amerykańskich interesów i staje się graczem drugiej ligi, a może zwykłym widzem. Przykre, ale prawdziwe. Jak myślicie, czy Unia Europejska jeszcze ma szansę odzyskać znaczenie na globalnej scenie? A może to już nieodwracalny proces marginalizacji?